Szczepana nie zabili poganie, ale współbracia w wierze. Owszem, pilnowali oni zasad wiary, tego, co Bóg na kartach Starego Testamentu objawił, przykazał. Próbowali też śledzić proroctwa, ale się rozminęli. Nie potrafili przyjąć tego, co Duch Święty przewidział. Tak poleciały na Szczepana kamienie. A on widział niebo otwarte i Syna Człowieczego. Można pomyśleć, że tamci byli strażnikami nieba zamkniętego. Może nawet próbowali kontrolować, kto do tego nieba i jaką ma szansę wejść. Nie odczytali zamysłu Boga, który sprawił, że w Chrystusie niebo zostało otwarte. Wobec diakona Szczepana, który został wyświęcony jako jeden z tych pierwszych siedmiu, jak mówią dzieje apostolskie, by zajmować się biednymi, który niósł w swych rękach chleb, wobec niego stanęli ci, którzy mieli w rękach kamienie. Bez prowadzenia Boga, bez otwarcia się na moc Ducha Świętego i w tym wszystkim bez odwagi wiary i odwagi myślenia ewangelicznego, przekraczającego to, co było dotychczas. Bez tego także w ręku chrześcijanina zamiast chleba mogą pojawić się kamienie. Wiara zawsze będzie ryzykiem, a chleb niedany, chleb zatrzymany, podobnie jak słowo, jak Ewangelia, jak miłość, może szybko skamienieć w rękach. Chrześcijanin może stać się przeciwnikiem Chrystusa. Może stać się przeciwieństwem chrześcijaństwa, gdy zamknie się w klatce swoich przekonań, gdy przestanie się kierować miłością Chrystusa do ludzi. Dlatego trzeba nam nowego spojrzenia. Trzeba nam konkretnego spojrzenia, jak w dziejach apostolskich. Trzeba nam dziś odkamienić nas samych i to, co niesiemy w rękach. Kochani moi, trochę tak jest, że po to świętujemy Narodzenie Pana, by wracać do początków, by wracać do istoty Ewangelii, która jest istotą chrześcijaństwa.
I tak jak było u Szczepana, on słuchał słowa Pana, on też patrzył na rzeczywistość, na ludzi będących w biedzie, takiej czy innej. Potem był przyjazny dla nich, a oni widzieli, że to chrześcijanin, czyli człowiek od Chrystusa. On najpierw i siebie samego, i słuchających próbował znaleźć w Słowie Bożym. Próbował odczytać sytuację ich wszystkich w Słowie Bożym. Tak rodził się ten pierwszy Kościół, ale i to rodziło opór tych, którzy nie chcieli nic zmieniać. Jak mówi klasyk, żeby było jak jest, a najlepiej jak nie ma. Ale Kościół nie należy do Szczepana, tylko do Chrystusa. Słowo, które przepowiadał Szczepan, było słowem Pana, szedł w Jego imię. I dziś Kościół należy do Chrystusa z całym swoim przepowiadaniem. Mimo prób i oporu ze strony wielu, on należy do Chrystusa. Zobaczcie, dziś Kościół w naszej parafii składa się w osiemdziesięciu procentach tylko z ludzi tylko ochrzczonych, którzy przyjęli chrzest, pierwszą komunię, ewentualnie bierzmowanie. To jest osiemdziesiąt procent. Jakieś dwadzieścia procent uczestniczy w życiu Kościoła i przystępuje do sakramentów. Z tych dwudziestu procent ilu wyłonilibyśmy współczesnych Szczepanów? Czyli tych, którzy są w stanie zinterpretować siebie samych w Słowie Bożym. Ilu by ich było? Ilu wyłonilibyśmy w tych dwudziestu procentach doktrynalistów? Czyli tych, którzy o krok nie ustąpią. Uprzedzenia, podziały w Kościele są najczęściej efektem pójścia za polityką, nie Ewangelią. Czyli kieruję się tym, co słyszę w telewizji i kompletnie pomijam to, co zrobiłby Jezus. Mam sposób wartościowania mainstreamowy, czyli ludzi, którzy wymyślają konflikt po to, żeby nim zarządzać, bo tak się robi politykę w tych czasach. Obrona wiary coraz częściej bazuje na lęku. To tak jakbyśmy mieli tego naszego Chrystusa bronić.
On jest Bogiem i człowiek nie jest w stanie mu nic zrobić. Natomiast nasz lęk może z ludzi wiary uczynić doktrynalistów z kamieniami w ręku zamiast chleba. Zobaczcie tylko, my już jesteśmy jak Kościół tych pierwszych wieków, jak Kościół z czasów Szczepana, choć ucisk i przemoc przybrały inną formę. To nie to jest najważniejsze. Istotne jest głoszenie Ewangelii. Istotne jest przekazywanie ludziom, że niebo jest otwarte, że każdy, kto uwierzy, może tam wejść. A nie, że temu chleba nie dasz, bo on jest taki czy inny z tych czy z tamtych. To by można było wymieniać. Mam kilka rzeczy na myśli, ale nie chcę wchodzić w kontrowersje. Sami sobie wymyślamy te kategoryzacje i sami nie wiemy, jak potem w takim świecie żyć. A Ewangelia? A te uprzedzenia są ewangeliczne? Hmm. Chrześcijanin ma otwarte serce, a w nich chleb, a nie zaciśnięte ręce ściskające kamień. Co masz w ręku? Chleb Ewangelii czy kamień? Czy święci są po to, żeby nas zawstydzać? Pytał kiedyś Jan Paweł drugi. Tak, czasem są i po to, odpowiedział. W polskiej tradycji w dniu dzisiejszym, jeszcze pamiętam, jak byłem na poprzedniej parafii na wioskach, jak ksiądz szedł kropić owiec, to rzucano w niego tym owsem. W sumie pięknie to oddaje chrześcijaństwo. Zbożem, chlebem, Ewangelią, a nie kamieniami, uprzedzeniami, niechęcią, nienawiścią. To jest różnica. Tak będziemy wspólnie pisać ten nowy rozdział naszych lubańskich dziejów apostolskich. W pełni świadomości, że jesteśmy już jak Kościół pierwszych wieków. Kościół, który ma iść z Ewangelią, który ma ewangelizować świat ocierający się o wiarę. Niech Pan, który rozpoczął dobre dzieło w nas, sam go dokona. On jest głową Kościoła. Amen.